Dzień dobry, nazywam się Artur Grześ i jestem studentem trzeciego roku w International Business Academy Kolding.
Jak wygląda system studiów w Danii?
Inaczej. W Polsce mamy ten system jakby taki główny, czyli są uniwersytety, w których studiuje się licencjat i magister, prawda? Potem ewentualnie doktorat i tak dalej. A w Danii system jest podzielony na dwie części i jest oczywiście, są uniwersytety, w których studiuje się dokładnie tak samo jak w Polsce i są też jest taka dość szeroka, szeroka grupa szkół po prostu Everest Academy. I w nich studiuje się inaczej, jest to podzielone inaczej. Na samym początku jest AP Degree, które trwa 2 lata, 4 semestry. I potem robi się do tego top-up, który trwa semestry 3. I polega to na tym, że po tych 3,5 roku ma się już rok doświadczenia pracy w firmie, no dwa semestry de facto. Pracuje się, jest to obowiązkowe. I można dalej robić mastera już na uniwersytetach, czyli magistra. I jest to system o tyle dobry, że szkoły nie do końca nalegają, nie do końca nawet pozwalają studentom robić tego magistra od razu. Oni wychodzą z założenia, że magister, master to jest osoba, która kiedy pójdzie do firmy, która zacznie gdzieś pracować, to jego dyplom jest poświadczeniem szkoły o tym, że on siadając przed biurkiem, przed komputerem, będzie wiedział dokładnie, co ma robić. On już nie będzie szukał pomocy i tak dalej, tylko już będzie po prostu wiedział, czym ma się zająć. Dlatego oni nie do końca chcą tego mastera dawać od razu, ponieważ zakładają, że lepiej, żeby ktoś zrobił bachelora, czyli licencjat i po tym zaczął dalej zdobywać doświadczenie zawodowe, a dopiero po tym zaczął ewentualnie mastera, w tym wypadku na przykład najczęściej MBA, prawda?
Ile kosztują studia w Danii?
Są darmowe. Studia w Danii są zupełnie darmowe dla obywateli Unii Europejskiej. Dla obywateli spoza Unii Europejskiej studia są niesamowicie drogie. Ceny to są około 30-60 tysięcy złotych za rok, coś takiego. Mamy sporo studentów z Indii, z Nepalu, trochę z Ukrainy, ale oni są często na zasadzie azylu politycznego. Ale też no, ostatnio miałem znajomego, który studiuje w Polsce, w Warszawie i też wjechał na Erasmusa w Danii, został tu na dłużej. No ale niestety, kiedy już kończą mi się wszelkie stypendia, czy właśnie azyl, no to nie mogą już dalej studiować, bo kwoty są to zaporowe. Dla Polaków studia no, jest to tyle, ile na początek mieszkanie, opłaty i tego typu rzeczy.
Jakie formalne musi spełnić wymagania kandydat z Polski, żeby studiować na duńskiej uczelni?
Złożyć podanie. Można złożyć podanie bezpośrednio do szkoły przez formularze, które są udostępnione na stronie szkoły, bądź można złożyć podanie przez agencje takie jak Study Abroad, z którego się tu ramienia jestem.
I wtedy oni załatwiają większość tych formalności. Jest to bezpłatne dla studentów całkowicie, ponieważ no, są oni opłacani przez uniwersytety, a nie przez studentów, więc taka pomoc jest zupełnie darmowa. Więc jeżeli ktoś tam znajduje firmy, które oferują za opłatą takie rzeczy, no to jest to pewnie jakieś oszustwo, bo no, szkoły mają swoich agentów, oni takie firmy właśnie zatrudniają do tego, żeby zdobywać studentów, ponieważ no, system duński wynagradza też oczywiście szkoły za posiadanych studentów.
Czy wystarczy zdać po prostu maturę, żeby dostać się na duńską uczelnię?
Zależy od kierunku. Na przykład na moim marketing management trzeba zdać angielski na poziomie rozszerzonym, matematykę na poziomie podstawowym i potem jest jeszcze rozmowa kwalifikacyjna. W moim przypadku ja aplikowałem bezpośrednio do uczelni, więc rozmowa odbyła się, kiedy ja tam byłem po prostu, kiedy tam pojechałem. Ale z racji tego, że Dania jest krajem takim bardzo elastycznym, bardzo otwartym, bardzo chętnym do pomocy, można to zrobić, myślę, że bez żadnego problemu na Skypie. Ja na przykład jeden egzamin zdawałem na Skypie, kiedy rozmawiałem z moim wykładowcą, mówię o tym, że mam egzamin w maju, na samym początku. No a nie mogę, bo akurat wyjeżdżam, jechałem akurat do Rosji wtedy. Mówię, że no niestety mnie nie będzie. I powiedział, że dobra, poczekaj moment. I zaraz do mnie oddzwonił, że no dobra, jest okej, ustaliłem tutaj z rektorem, że możemy to zrobić na Skypie. I na Skypie do niego z Moskwy zadzwoniłem i pogadaliśmy, opowiedziałem wszystko, co musiałem, odpowiedziałem na pytania, dostałem ocenę i było po kłopocie. Wiem, że mój znajomy na przykład z Florydy na basenie sobie siedział i na leżaczku zdawał egzamin. To jest bardzo fajne, bo ten system jest taki bardzo elastyczny, jest bardzo chętny do pomocy studentowi.
Czy dużo jest anglojęzycznych kierunków, które można studiować w Danii?
Ogrom. Trzeba pamiętać o tym, że Duńczyków jest 5 milionów. Oni wychodzą z założenia, że nikt nie będzie uczył się ich języka, więc oni muszą się uczyć języka innych. W te święta, z racji, że jedna koordynatorka z mojej szkoły jest Islandką, ale ma męża Duńczyka, ma dzieci urodzone już w Danii. Chodzą one do duńskiej szkoły podstawowej i byłem tam świętym Mikołajem. Zostałem przebrany za świętego Mikołaja, a wcześniej już jako studenci, grupa osób, rozmawialiśmy z nimi po angielsku i byłem zaskoczony, że wszystkie dzieci mówią po angielsku. I Duńczycy na przykład na moim kierunku, który jest typowo anglojęzyczny, mam też Duńczyków normalnie, którzy studiują po prostu po angielsku, ponieważ tak jak w Poznaniu są kierunki angielskie, tak samo w Danii Duńczycy chodzą na takie kierunki. Kierunków jest masa, jest do wyboru, do koloru.
Studia są bezpłatne, a ile kosztuje utrzymanie studenta w Danii?
Wszystko zależy od tego, ile się imprezuje. Podstawowa kwota, którą ja tak zakładam, że jest to potrzebne, żeby w ogóle się utrzymać, to jest 1500-1600 zł na początku, plus kaucja. W Danii musimy pamiętać o tym, że za każde mieszkanie, kiedy tam przyjeżdżamy, trzeba wypłacić najpierw kaucję, nawet kiedy jest to przez szkołę. Wyjątkiem są chyba tylko Erasmus i Velux. To są dwa, kiedy oni mają trochę inne warunki, ale przeważnie trzeba zapłacić za to mieszkanie tą kaucję. Kaucja to jest, no, to może być do nawet 9 tysięcy złotych, ale może to być na przykład, nie wiem, 1500, 3000, zależy. Ale jest to jednorazowa opłata, która no niestety nie do końca jest zwracana, bo w Danii ten system działa inaczej.
Ale no nie jest jakaś ogromna kwota. No a potem utrzymanie to jest jedyna taka duża kwota, którą trzeba zapłacić. Potem utrzymanie to jest 1400, 1500, 1600 zł. Mieszkanie to jest około 600-700 zł miesięcznie plus jedzenie. Ja studiując w Kolding, które jest dość blisko, blisko granicy z Niemcami, często jedziemy na zakupy do Niemiec i po prostu wtedy wychodzi dużo, dużo taniej, bo w Niemczech jest de facto taniej niż w Polsce, więc te koszty są niwelowane. Jeżeli chodzi o samą kwotę, w Danii jest coś takiego, co nazywa się Vikar System. On jest popularny przede wszystkim w Danii, to jest taki system pracowników tymczasowych. To są bardzo proste prace, ale pozwalają zarobić no, od 108 do około 133 koron za godzinę. To jest między 59 a 76 zł za godzinę. Więc prawda jest taka, że żeby utrzymać się w Danii, trzeba im, będąc w Vikarze czy w jakiejkolwiek innej firmie, 2 dni pracuje się na mieszkanie, a 3 dni na mieszkanie i jedzenie. Więc utrzymanie się jest problematyczne tylko na samym początku, a potem to już.
A jak wygląda system stypendialny w Danii?
System stypendialny to jest zagwozdka każdego <laughs> studenta w Danii. Kiedy pojechałem tam w 2012 roku, jest coś takiego, jak to nazywa się SU. I SU jest stypendium dla Duńczyków. I na pierwszym roku, kiedy tam byłem, dostawali je tylko Duńczycy i ludzie, którzy byli powyżej kilku lat w Danii. W międzyczasie, kiedy byłem na Erasmusie i na praktykach w Irlandii, Unia Europejska uznała, że jest to niekonstytucyjne, niezgodne z konstytucją i trzeba to zmienić. I kiedy wróciłem do Danii po roku, okazało się, że już mogę dostać SU pod warunkiem, że pracuję 10 godzin tygodniowo bądź 40 coś godzin miesięcznie. Jest to dokładna liczba godzin, którą trzeba wypełnić. I wtedy otrzymuje się SU, to jest 5800 koron, co w przybliżeniu daje 3000 zł. Żeby pracować te 10 godzin tygodniowo, to powiedzmy, że zakładając, że zarabiamy 100 koron na godzinę, co jest no, najniższą możliwą kwotą, jest poniżej tej kwoty, którą zarabia się przeważnie, to daje nam 1000 koron tygodniowo, 4 tygodnie w miesiącu daje nam 4000 koron, czyli trochę ponad 2000 złotych, plus te 3000 złotych z SU, no czyli mamy te ponad 5000 złotych takiego przychodu podstawowego. No to jest taka najfajniejsza rzecz w studiach w Danii, że po pierwszym roku człowiek już się nie martwi tym, czy zapłaci za mieszkanie, czy jest taki luz. No takie jak wszyscy ludzie w Skandynawii, po prostu ten system społeczny tak działa, że jest taki spokój, nie trzeba się niczym martwić. Nie, na przykład nie kupi się samochodu, bo podatek w Danii na samochód wynosi 180%, więc nawet zarabiając sporo, ciężko jest to zrobić, ale jest to Jest taki, nie, taki spokój wewnętrzny. Po jakimś czasie już po prostu nie przejmujemy się niczym. I wydaje mi się, że to jest największy plus tego kraju.
Mówił Pan o tym, że Duńczycy dlatego chcą ściągnąć studentów, żeby potem mieć pracowników do pracy. Jak wyglądają możliwości pracy po studiach w Danii?
Kiedy przyjeżdżamy do Danii, dostajemy możliwość nauki języka duńskiego. Za darmo są to 3 lata. Teraz to się troszeczkę pozmieniało, bodajże podzielili to zamiast na okres czasu, podzielili to na bloki, bo to system podzielony jest na 3 bloki. Ale bez problemu można się nauczyć na że tak powiem, koszt duńskiego państwa języka duńskiego i wtedy możliwości pracy są nieograniczone. Kiedy przyjechałem do Danii na samym początku, moja szkoła wystąpiła do mnie, zapytali mnie, czy byłbym w stanie tłumaczyć. Zapytałem, o co chodzi. Powiedziała, że oczywiście jest duńska firma, która współpracuje z polską firmą, już nie będę teraz nazwy wymieniał, ale firma, która produkuje jakieś metalowe elementy, a ta duńska firma produkuje półki. I poprosili mnie, żebym tłumaczył sprawozdania finansowe, przepraszam, polskich firm na język angielski, żeby oni mogli je zrozumieć. I tłumaczyłem sprawozdania iluś tam polskich firm, które oni sobie ściągnęli ze strony KRS-u po prostu. I w ten sposób określali, która firma jest dobra. Pracy, jeżeli chodzi dla Polaków, w Danii jest ogrom, no chociażby z tego, że nie wiem, kiedy kupuje się wafle ryżowe w sklepie, patrzy się na skład i jest napisane wyprodukowano przeźmierowo Poznań, tak? I jest ogrom produktów wyprodukowanych w Polsce i oni potrzebują ludzi do kontaktu z nimi. Jest masa, masa firm, które potrzebują na przykład nie wiem, związanych z tekstyliami, związanych z transportem. Jeżeli chodzi, znając duński, ma się ogromne, ogromne ułatwienie szukania tej pracy. Po angielsku też jest to jak najbardziej możliwe oczywiście, aczkolwiek jest dużo ciężej.
A co Panu się najbardziej podoba w Danii?
Łatwiej jest powiedzieć, co mi się nie podoba. W Danii podoba mi się wszystko oprócz pogody. Najcięższym elementem życia w Danii jest zima. Zima jest szara, bura i brzydka. Nie ma słońca, nie ma śniegu, jest deszcz. Ale reszta jest naprawdę, naprawdę fajna. Życie jest... Znaczy w Danii najbardziej cenię ten spokój, który mi ten kraj dał, że naprawdę nie martwię się tym, że o, za co ja będę żył w przyszłym miesiącu, czy nie mam pieniędzy na coś tam. Jak pracuję, jak nie wydaję, że tak powiem, bez sensu, to naprawdę na spokojnie można się utrzymać. Pomimo tego, że ja nie dostaję SU, bo pracuję sobie tak tylko dorywczo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.